Witam wszystkich w kolejnym poradniku Darksiders dwa. Ja jestem Bunio i w tym poradniku pokażę lokalizację kamieni siły. Więc zaczynamy. Pierwszy kamień siły znajduje się w zagubionej świątyni. Będzie trzeba się trochę powspinać. I tak zdobywamy pierwszy kamień siły. Drugi kamień znajduje się w płomiennej przełęczy. Będzie trzeba dojść do studni, zanurkować, trochę wspinaczki. Kamień już widzimy i po prostu zestrzelić go. Trzeci kamień znajduje się także w płomiennej przełęczy niedaleko Szramy, praktycznie przy wejściu do Szramy. Najlepiej właśnie zestrzelić go z tego miejsca. No i dobra. Czwarty kamień znajdziemy w grani płaczu. Będziemy musieli się przedostać właśnie tutaj. Na początku będą zamknięte drzwi, będziemy musieli znaleźć klucz. Ale jeżeli znajdziecie ten klucz, dalej jest już z górki.
Trochę nurkowania. Tutaj stoczycie małą bitwę z jednym z bossów, których będziesz, będziecie musieli pokonać dla pewnego zadania. I tak zdobywamy kolejny kamień dusz, e, siły. Kolejny kamień znajduje się już w krainie e, śmierci, w leżu obalonego króla. Jest akurat nad mauzoleum. Szósty kamień znajduje się w Złoconej Arenie. Kolejny kamień znajduje się w grobowcu Faryzjonera. Ósmy kamień znajduje się w lokalizacji Grzbiet. Kolejny kamień znajduje się także w lokalizacji Grzbiet.
Dziesiąty kamień znajduje się w grobowcu sędziego. Następny kamień znajduje się w mieście umarłych. Tutaj niestety będzie trzeba trochę pokombinować. Ale i tak to kombinowanie jest Wam potrzebne do przejścia tej lokalizacji. Tak zdobywamy jedenasty kamień. Dwunasty kamień znajduje się już w bezświetlu, w kryształowej wieży. Kolejny kamień, kamień znajduje się na ziemi. Kolejny kamień tak samo znajduje się na ziemi.
Następny kamień znajduje się w Cytadeli z kości słoniowej. Następny kamień tak samo znajduje się w tej samej lokalizacji. Następny kamień znajdziemy, będziemy musieli się wrócić do krainy śmierci i dojść do lokacji paszcza. Używamy naszych portali. W ten sposób mamy siedemnasty kamień. Osiemnasty kamień znajdziemy w fiordzie. Dziewiętnasty kamień znajduje się już na czarnej skale. Tak samo jak dwudziesty kamień, a także dwudziesty pierwszy.
Of course I got you. Easy.
Kolejny znajduje się w wokół zwiadowcy. Lokalizacja oko zwiadowcy. Kolejny znajduje się już w labiryncie szafarza.
I ostatnie dwa kamienie będziemy musieli niestety otworzyć ostatni mauzoleum w Czarnej Skale, dostać się do niego i tu na nas właśnie czeka dwudziesty czwarty oraz, jak się odwrócimy, dwudziesty piąty kamień. Mam nadzieję, że Wam jakoś pomogłem i zapraszam do oglądania innych moich poradników. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć!